Cześć wszystkim, z wami Wika. Spotykamy się w sobotę, spotykamy się na nowym odcinku zdrapkowym. Dzisiaj odcinek o wartości 28 zł. Tak się wydarzyło, nie wiem. Zazwyczaj lubię, żeby to była jakaś okrągła kwota krotna 5 albo 10, ale co dzisiaj drapiemy? Drapiemy zdrapkę płynne złoto, było u pani w kolekturze. Poprosiłam najstarszą zdrapkę za 5, no ona mi zaoferowała pieniędzy jak lodu. Z nowszych pani mi dała Crazy 8. Poprosiłam również tą ostatnią premierę, czyli Szczęśliwe Linie. No i do tego jeszcze wzięłam Ekspres Los. Krzyżówka Ekspres. Nie zaglądałam, więc za chwilę razem skreślimy i zobaczymy, co jest. Zapominam bynajmniej powiedzieć, podziękować kanału R. Mateusz, ponieważ jakiś czas temu dostałam od niego obrazek taki super śliczny, który tutaj zamieszczę w filmiku. Jest fajny, podoba się mi, ale ja decyduję nie ile <laughs> do kolektury czy do punktu ze zdrapkami, a jakaś odległość tylko do której pójść. Drapiemy, skreślamy niezwłocznie. Zdrapkę Szczęśliwe Linie nie poddrapywałam, zdrapiemy razem. Na premierze miałam z 5 zdrapek honorowy jeden zwrot. Mam nadzieję, że tym razem coś będzie. Numer zdrapki 95. Zdrapki nie pamiętam, czy wybierałam. Coś wybierałam, coś... Aha, wybierałam tylko płynne złoto, resztę mi pani sama podała. Jabłuszko i gruszka. No i tak, mamy gruszkę numer 2. A jabłuszka nie mamy. Następne dwa obrazki to szukamy trefl i ananas. Mamy ananas, no już czekamy na pomarańcze. Dobra, trefl. I tak, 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 chyba nie mamy nic. Pik i klucz. Klucz mamy. Jeszcze raz klucz. I klucz. Czy mamy pik? Nie widzę. Dobrze. Sakwa i serce. Sakwa, serce. Mamy sakwę. Serca nie mamy. Arbuz i kwiatuszek. Kwiatuszek mamy. Znowu kwiatuszek. I jeszcze raz kwiatuszek. Arbuza nie mamy. I diament. Czy my mamy diament? Nie mamy. Tutaj szukamy w drugiej części już krab i kości. Kości mamy. I tutaj mamy kości, kraba. Aha, mamy kraba też. Dobrze. Podkowa. Mamy podkowę. Razy 2. Słońce. Słońce mamy. Za słońcem szukamy księżyc. Księżyc mamy. Znowu mamy. I po raz trzeci. Dalej szukamy wiśnie. Wiśnie mamy.
Tylko raz. Banan. Bananero mamy na samym dole. Truskawka. Mamy tutaj truskawkę. Coś mi podpowiada, że zdrapka będzie pusta. Słonik. Słonik raz, dwa, trzy. Przedostatni obrazek to jest korona. Koronę mamy raz, dwa i na tym koniec. I ostatni obrazek śliwka. I słuchajcie, mamy jedną linię. Jedną linię i tak, tak. Tęczy nie mieliśmy, cytryny również. Garnek, garnka, pomarańcze, biedrony nie było. Dobra, drapiemy. 6 złotych. Litera kontrolna A. Mam nadzieję, że nic nie zgubiłam i to jest te 6. Bardzo się cieszę. Z 28 6 już mamy. No to drapiemy następne zdrapki. Zacznę od Crazy 8. Szukamy ósemkę czarną i czerwoną. Albo czerwoną. Numer zdrapki 21. A mamy 2, 1, 5, 3, 7, 1, 4, 9, 5 i ostatnie 7. Crazy 8 się nie spisała. No to drapiemy ostatnią na dzisiejszym odcinku zdrapkę za 5 zł. To pieniędzy jak lodu, numer zdrapki 45. Szukamy liczby albo ten diament. A nasze liczby wygrywające to 26, 34, 41 i 19. A mamy 45, 38, 43, 22, 32, 11, 36, 12, 24 i 29. Niestety ta zdrapka jest przegrana. No to przed ostatnią zdrapką skreślimy nasze krzyżówkę ekspres. Ruszamy. Litera E oraz Y. Okres, ner, rysy, Magellan, Kielce, kotlet. Czy my mamy te Y jeszcze gdzieś? E? Nie mamy. Litera T oraz A. I tak. Ada, Paw, Boa, Knockout, kotlet, recital. Magellan, T, A, T, A. Dość sporo liter T oraz A.
Dobra, L oraz M. LM Magellan, LM Kotlet, LM chyba już jest skreślone. Litera X. Wydaje mi się, że nie mam. Z i O. Udo, kotlet, Don, skok. Czy mamy gdzieś Z? Bo ja nie widzę. Litera F oraz K. Okres, ikona, skok, knockout, kotlet. Chyba mamy pierwsze słowo kotlet. O, to będzie tak. Litera R. Ner, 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 ner. Recital, okres. I to wydaje się koniec. Litera G. Magellan. I nie mamy. Litera U. Udo. Knockout. Litera I. Recital, lipa, Kielce, Irys. Tutaj R zgubione. O zgubione. Litera H. Czy mamy gdzieś literę H? Bo ja nie widzę. Litera P. Litera P. Lipa, mamy drugie słowo. P, P, P. Dobra, i litera W. Litery W tutaj wydaje mi się, że nie mamy i coś mi podpowiada, że ten los niestety jest przegrany. Litery S nie mieliśmy, litery C również, D nie było, N nie było. A, mamy W, mamy słowo paw, mamy trzy słowa i zwrot. No, dobrze, że sprawdziłam. No to fajnie, w tej chwili mamy 11 z 28. No to mniej od połowy, ale jeszcze mamy ostatnią zdrapkę na dzisiaj za 10, numer zdrapki 21, płynne złoto. Szukamy liczby, szukamy sakwę albo sztabkę. Sztabka mnoży przypisaną kwotę razy 2. Tutaj wzięłam inną łyżkę do drapania. Ta zdrapka jeszcze chyba ma główne. Dość podobne jakieś te liczby do siebie. 2, 21, 23, 33 i 13. No i ruszamy. 36. Za wysoko. 19 nie mamy. Dziewiątki brak. 12 nie mamy.
32 obok, 11 brak, 34 obok, 22 obok, 41 za wysoko, 17 nie mamy, 4 brak, 14 obok, 31 nie mamy. Mamy worek, mamy jakąś wygraną, no super. Ósemki brak, 24 obok, szóstki nie mamy, jedynka obok, 28 nie mamy, 21. O, mamy, no z 20 zł mamy. I tak, 21 dyszka, worek 20 zł. Płynne złoto dało całe 30 zł. Super. Jak nic nie pominęłam, mamy literę kontrolną M i ekstra. Mamy wygraną 30 zł, 36 i piątka 41 z 28. Boże, te małe odcinki czasem mogą pocieszyć. Super, że się udało. Nie spisały się tylko zdrapki po 5. Ten przedział niestety był nieszczęśliwy dzisiaj, ale bohaterką jest płynne złoto, również jak i szczęśliwe linie, ponieważ każda zdrapka dała więcej od swojej wartości. No i Ekspres Los. Dziękuję, że jest wygrany. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Życzę miłego weekendu, fajnej pogody. Dziękuję jeszcze raz R. Mateuszu za ten śliczny obrazek. Ściskam wszystkich mocno. Pa!